Cześć, z tej strony Piotrek, słuchajcie, ja dzisiaj witam was w, słuchajcie, kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie, dzisiaj witam was w, słuchajcie, w ogóle czemu ja mówię ciągle, słuchajcie, znowu są straszne historie, tak, i tak jak mówiłem, są trzy, tak jak zawsze. I co? Od razu zaczynamy. Pierwsza historia, tragiczny wypadek. No to zobaczymy. No wypadki zdarzają się dosyć często.
Jest już późna noc. Siedzę bez ruchu w ciemnym salonie. Nie
Fajny obraz tutaj masz. Ciemny, czarny i... No co?
wiem, ile czasu mogło minąć. W głowie nadal mam wypadek sprzed paru godzin. Światło zmieniło się na czerwone, ale za bardzo się spieszyłem. Nagle jakby znikąd wyłoniła się z ciemności zielona plama, a w ułamku sekundy czuć było wstrząs. Rowerzysta przetoczył się przez maskę
Jeżeli macie samochody i jedziecie gdzieś, nigdy się nie śpieszcie, bo to, no widzicie, no chłop jechał za szybko, no śpieszył się, no i zobaczycie, przejechał jakiegoś rowerzystę.
mojego samochodu i zniknął mi z oczu. Spanikowałem i uciekłem do domu. Dlaczego mu nie pomogłeś, idioto? Mówiłem sobie w myślach.
Pan uciekł z nim.
Nigdy wcześniej nie popełniłem przestępstwa. Wyobrażałem sobie lata w więzieniu, koniec kariery i jak moja rodzina ode mnie odchodzi.
No to po czemu?
Moja przyszłość minęła bezpowrotnie. Nagle ktoś zapukał
Mogłeś przynajmniej zapalić sobie tamtą lampkę, no kurde no.
w drzwi frontowe. Tysiące myśli w mojej głowie.
O kurde.
Już mnie mają, znaleźli mnie. Całe moje ciało drżało. Podszedłem do drzwi i otworzyłem je. Na ganku stał funkcjonariusz policji.
O nie.
Pan Woźniak?
Tak, zgadza się.
Mam złe wieści. Parę godzin temu pański syn, jadąc na rowerze, został potrącony przez samochód.
On jeszcze swojego syna potrącił. Je! On jeszcze swojego syna potrącił. Jezus ma. On jeszcze swojego syna potrącił. Kurde.
Kierowca uciekł z miejsca wypadku, a pański syn zginął na miejscu. Bardzo mi przykro.
Okej, ta historia no była smutna, no bo no chłop przyjechał, no może nie straszna, ale... Znaczy no to było straszne, nie? Ale no on potrącił w ogóle swojego syna. Co on zrobił? Dobra, słuchajcie, kolejna... Lecimy z kolejną historią. Lilia wodna. Moja krwawa lilia wodna. No to zobaczymy, o co chodzi. Zobaczymy, co to lilia wodna. No w sumie to wiadomo, co to jest.
Gdy miałem 12 lat, w kanale niedaleko mojego domu znalazłem nietypowy kwiat lilii wodnej.
No zobaczymy.
Jej kolor był najżywszym i najpiękniejszym odcieniem czerwieni, jaki było dane mi spotkać w naturze.
No i dobrze. No to dobrze.
Był wręcz nienaturalny.
Mijałem wyjątkową roślinę każdego dnia wakacji. W miarę upływu czasu moja fascynacja kwiatem coraz bardziej rosła. Nie mogłem oderwać od niego oczu. Przy każdym spojrzeniu
No to, kurde, mogę zrobić po prostu zdjęcie i patrzeć na niego, no w sumie, no to nie jest to, no sobie go zrobić zdjęcie, no to tak słabo, nie? Bo już lepiej zobaczyć to w prawdziwości.
kwiat wydawał się pulsować życiem. Była to jedyna lilia tego koloru w kanale. Wyjątkowa. Moja.
A dlaczego akurat twoje? Co?
Całe dnie spędzałem na czytaniu książek o ogrodnictwie. Niestety nigdzie nie mogłem znaleźć żadnych informacji o tym specyficznym ubarwieniu lilii wodnej. Podwórko mojego domu miało mały staw.
<laughs> I ten creepy krasnal tutaj ma taką minę.
Pomyślałem, że mógłbym przesadzić ją na swoją działkę i tym uczynić już na zawsze moją.
Nie! Nie róbcie takie, nie, nie róbcie takiego czegoś. Nie, to tam sobie rośnie, nie można takich rzeczy robić. To jest nie, to.
2 tygodnie przed końcem lata postanowiłem zanurkować w kanale i wyrwać roślinę
A jeżeli ktoś by tamtędy wtedy przechodził? Nie, to jest...
razem z korzeniami.
Nie, no naprawdę.
Starałem się być bardzo delikatny, aby nie uszkodzić pięknego kwiatu. Podparłem się i bardzo mocno szarpnąłem. Nagle moim oczom ukazał się czarny worek spowity korzeniami lilii, umieszczony w ścianie kanału.
No to okej.
Rozchyliłem go delikatnie.
Okej! To już jest złe. Młodzi widzowie, nie oglądajcie tego, proszę was. Nie zabluruję tego.
Krzyczałem.
Mówiłem, że ta seria ma być bez totalnego blurowania.
Woda wypełniła moje usta, nos i płuca.
Ale dlaczego akurat on był taki czerwony, to nie wiem.
Ukazała mi się blada, martwa twarz, a w szyi głęboko osadzone były korzenie rośliny. Morderstwo nigdy nie zostało rozwiązane, a ja nigdy nie dostałem mojego kwiatu.
No to kurde, w ogóle po co ty to robiłeś?
Do dziś nie mogę przestać o nim myśleć. Stał się moją obsesją. Kwiat umarł, a piękno razem z nim. Długie lata spędziłem próbując zrozumieć, jak powstał ten unikalny kolor lilii oraz jak korzenie zostały osadzone w ciele.
Kurde, Jezu, jak to jest, o Jezu.
Odkryłem ważną kwestię, o której nie miałem pojęcia jako dziecko. Ciało nie było martwe, gdy pochowano je w ścianie kanału.
O kurde, no to.
Ja natomiast od jakiegoś czasu przygotowuję się do stworzenia na nowo tego pięknego dzieła natury.
Jezu, co? On naprawdę, patrzcie na to, on kolejnego człowieka chce, co? To tamtego poprzedniego on, czy ktoś inny, ale patrz, no to jest na pewno u niego, no bo on powiedział, że z powrotem coś tam, coś tam chce to zrobić, nie?
Pięknego dzieła natury.
Więc naprawdę on to, co się tu dzieje? Okej, no ta historia była bardzo brutalna. Ale okej.
Ostatnią, słuchajcie, historię na dzisiaj. Niespodziewany gość. Myśleliśmy, że to włamywacz, jednak prawda okazała się inna. No to zobaczymy, o co chodzi. No niespodziewany gość. Może to dostawca pizzy był po prostu, no co? Nie zamówiliście im, znaczy zamówiliście, ale no zapomnieliście o tym.
Aktualnie mam 40 lat, a oto co wydarzyło się 20 lat temu.
O kurde, jaki blok!
Pewnego letniego dnia odwiedziłem jednego z moich przyjaciół w jego mieszkaniu.
No i dobrze.
Wejście do windy znajdowało
14 pięter, ja!
się na końcu długiego korytarza. Nie pamiętam zbyt dobrze, ale mieszkał bodajże na 6. piętrze.
No, kurde.
Powiedział, że jest sam i nie ma żadnych planów, więc zadzwoniliśmy po dwóch naszych znajomych i zorganizowaliśmy małą imprezę.
No i dobrze, zadzwonił ding ding dong i tyle. I co się będzie... O kurde.
Cała nasza czwórka piła do późnego wieczoru.
O Jezus, spici wszyscy.
Siedzieliśmy przy zgaszonych światłach w wesołej atmosferze.
Ta owca tutaj, to zdjęcie tej małej, co to jest w ogóle? Ej, bez żadnego to oni włączyli sobie przynajmniej jakiś telewizor, ty.
Światło ulicznej latarni oświetlało sufit, w który się wpatrywaliśmy, wciąż rozmawiając i śmiejąc się.
No dobrze, kurde.
Nagle światło zgasło, jakby coś je zasłoniło.
No może awaria prądu.
W tym momencie wszyscy spojrzeliśmy na okno. Jakaś przerażająca postać wisiała na naszym oknie, trzymając się metalowych krat. Przez światło lampy świecącej za nim nie mogliśmy dokładnie zobaczyć jego twarzy.
Okej. Co?
Dziwna postać wydała z siebie dziwny dźwięk, po czym uśmiechnęła się do nas szeroko, pokazując swoje białe jak perła zęby. W tym momencie byliśmy tak zszokowani, że nikt nie mógł wyrzucić z siebie żadnego słowa.
Ale... Ja...
Nagle jeden z nas podniósł pustą butelkę wina i wybiegając z mieszkania krzyknął: dopaść tego drania, po czym przeraźliwa postać zniknęła.
Co? O kurde, no nie, no co, to co?
Po chwili wybiegliśmy z mieszkania, żeby sprawdzić, co się stało.
I go nie ma już. Aha, no to no ale...
Jedyne, co słyszeliśmy, to oddalające się kroki naszego przyjaciela.
No ale po co w ogóle on do niego pobiegł?
Stwierdziliśmy, że pobiegł klatką schodową, więc ruszyliśmy za nim. Kiedy byliśmy już na dole, rozglądaliśmy się za naszym kolegą, który nagle się odnalazł.
Ja wiem, ma butelkę, ale no on może mieć coś lepszego, na przykład broń, nie shotguna.
Złapał go? Nie, nie złapał, co?
Wszyscy przerażeni wróciliśmy do mieszkania.
W ogóle, ale dlaczego on... Patrzcie, oni wszyscy się śmieją poza nim, widzicie to?
Stwierdziliśmy, że to musiał być złodziej albo jakiś wariat, który chodzi po oknach i straszy ludzi. Kiedy już prawie doszliśmy do mieszkania, zauważyliśmy coś, co nami wstrząsnęło. Dystans między końcem korytarza a oknem mieszkania był zbyt duży, by ktoś mógł tam doskoczyć.
A jeszcze jedna rzecz to taka, że po pierwsze on mieszkał na szóstym piętrze, to też jest jedna rzecz.
Tylko
No i to jest, no.
jakiś szaleniec mógł spróbować tam doskoczyć.
A druga rzecz, to mi się wydaje, że to był Venom, <laughs> bo normalnie no można powiedzieć, że no bo był czarny, kurde, i skacze po ścianach i po oknach, no kurde, no Venom, no po prostu Venom.
Na tak dużej wysokości.
No Venom, no Venom.
Pomyśleliśmy, że może ktoś próbował popełnić samobójstwo, skacząc z dachu i przypadkowo złapał
Mhm, i na pewno was by potem im poinformował, że robiłby, że uśmiechałby się do was.
się naszych krat. Pobiegliśmy znów na dół zobaczyć, czy na ziemi nie ma żadnego ciała.
Naprawdę? Można się złapać, co?
Jednak nic nie znaleźliśmy. Po tym wydarzeniu już nigdy nie odwiedziłem mojego przyjaciela w jego mieszkaniu.
O, to nie wygląda jak Venom. To wygląda jak jakiś zmutowany kot. Co tu chodzi? Dobrze, to już koniec, słuchajcie, naszych pięknych, cudownych historii. Powiem wam, że te historie dzisiaj były dosyć ciekawe, szczególnie ta teraz, bo kurde, no można powiedzieć, że to był taki Venom, chociaż można powiedzieć, że to był jakiś zmutowany kot, bo kurde miał ogon. No nie wiem, to ja nie wiem, co to było, ale dobra. Więc co, słuchajcie, dajcie dużo łapek w górę, żeby ta seria dalej szła i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie będzie jutro. I ten odcinek jeszcze dzisiaj wrzucę, pewnie on będzie późno, więc jeżeli będziecie chcieli, to proszę bardzo, możecie go obejrzeć rano. Więc co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!